Dzień dobry, z tej strony Magda z projektu Życie Prosto z Serca. Witam w kolejnej medytacji. Tym razem jest to medytacja dla mamy i dziecka, dla kobiety w ciąży. Nie ukrywam wzruszenia, że nagrywam właśnie taką medytację. Wynika to z mojej drogi przez większą część mojego życia. Ja w ogóle nie dopuszczałam do siebie myśli, że mogłabym zostać mamą. Nie dopuszczałam myśli, że mogłabym założyć rodzinę. A teraz jestem pełna podziwu i ogromnego szacunku dla tego niebywałego momentu w życiu kobiety, jakim jest ciąża. Pozwól, że zacznę od tego, że złożę Tobie, droga kobieto, hołd za to, że swoim ciałem służysz nowemu życiu, za to, że jesteś gotowa na zmiany, które zajdą w Twoim ciele, a które w różny sposób mogą wpływać na Twoje samopoczucie. Ta medytacja może towarzyszyć Tobie na każdym etapie ciąży, ponieważ ona buduje więź z dzieckiem i powoduje, że ciało będzie mogło w takim stanie spokoju i relaksacji wysłać miłość, akceptację, bezpieczeństwo, zrozumienie dla dziecka. Twoje ciało jest jego domem, to dziecko jest całe z Twoich płynów, jest z Tobą połączone przez cały czas i ono czuje każdą Twoją emocję. Dlatego to ważne, żeby w czasie ciąży zadbać o swój komfort, zadbać o swoje uczucia, zadbać o siebie, o swoje ciało. I ja tą dzisiejszą medytacją chciałabym Tobie w tym pomóc i dołożyć moją malutką cegiełkę. Zapraszam Cię, żebyś przyjęła komfortową pozycję. Ja zachęcam, jak zawsze, położyć się. Znaleźć dla siebie wygodne miejsce na łóżku, czy na kanapie, może na podłodze, jeżeli tylko masz taką ochotę, by, a być może na trawie. I zamknij proszę swoje oczy. Dzisiejszą medytację rozpoczniemy od oddechu. Wdychaj powietrze nosem i wydychaj powietrze ustami.
Pozwól, żeby każdy kolejny oddech był coraz spokojniejszy i głębszy. I pozwól, żeby Twój oddech wlewał się do Twojego ciała, żebyś mogła poczuć, jak się dzisiaj czujesz. Jak się dzisiaj czuje Twoje ciało. Jeżeli wyczuwasz jakieś miejsca, w których zebrało się napięcie, to swoją uważnością oddychaj w te miejsca, wysyłając tam Twój spokojny i zrelaksowany oddech, na który Ty się otwierasz i na który sobie pozwalasz. Poczuj, jak Ci jest dobrze ze swoim oddechem. Jak ten oddech Cię uspokaja, jak on dociera do Twojego ciała, do Twojej świątyni, która nosi w sobie nowe życie. Twoje ciało jest domem dla nowego życia. Swoimi uczuciami, swoją uważnością, swoim ciałem służysz nowemu życiu. Dajesz mu bezpieczne schronienie, żeby Twoje dziecko mogło w Tobie znaleźć bezpieczeństwo, spokój, miłość, akceptację. Żeby ono wiedziało, że, że Ty na nie czekasz, że Ty je kochasz.
Że chociaż jeszcze nie wiesz, jak będzie, to zupełnie się na to otwierasz i nie musisz tego wiedzieć teraz. Bo teraz ważne jest to, żebyś czuła się dobrze ze sobą i żebyś dzięki miłości do Twojego dziecka mogła przyjąć te zmiany w ciele, które będą zachodzić. I oddychaj, wdychając, wydychając powietrze, oddychając dla siebie i dla dziecka. Twoja służba dziecku. Dziękuję, że to robisz. A teraz połóż proszę swoją rękę na sercu i poczuj jego bicie. W Twoim sercu ukryta jest cała siła i moc do kochania, do kochania siebie, a kochając siebie, kochasz dziecko. W tym sercu jest siła do tego, żebyś mogła przejść przez te wszystkie zmiany oraz przez Twój poród. Dlatego poczuj bicie Twojego serca, poczuj, jak ono silnie i rytmicznie bije, jak ono jest połączone z ziemią. Ziemia to kobieta i ona Ciebie chroni, daje Ci bezpieczny grunt do tego, żebyś swoim ciałem mogła służyć dziecku. Ziemia Cię wspiera. Razem pulsujecie w rytm nowego życia, poczuj to. A teraz połóż tą rękę na swoim brzuchu. Teraz w to miejsce wysyłasz miłość. I Twoje dziecko to czuje. Ono czuje, jak bardzo je kochasz. Jak bardzo nie potrafisz nazwać tej miłości, ale ona jest takim pięknym i pełnym uczuciem. Z tej miłości wypływa oddanie, spokój, Z tej miłości wypływa akceptacja. Moje dziecko, moje maleństwo, moja kruszynko, bądź taka, jaka masz być. Niczego od ciebie nie oczekuję. Nie mam żadnych wymagań. Jako twoja mama dziękuję ci, moja kruszynko, że to mnie wybrałaś na swoją mamę. Jesteś owocem miłości. Miłości mojej i twojego taty. I również w jego imieniu dziękuję ci, że jego, droga kruszyno, wybrałaś na swojego ojca. Jesteś w połowie ze mnie i z twojego taty i masz pełną akceptację na nas oboje w sobie. Ode mnie dostajesz czułość, troskę, delikatność, miłość. A od twojego taty dostajesz bezpieczeństwo, siłę, moc do działania i do wchodzenia w nowe. To właśnie połączenie mnie i taty spowoduje, że drogie dziecko, ty możesz wszystko. Wszystko, czego zapragnie twoje serce. Wszystko, czego zapragnie twoje ciało. Ja na każdym etapie będę cię wspierać. W tym, żebyś, drogie dziecko, zawsze pozostawało sobą. Moje serce jest już w pełni otwarte na ciebie, na twoją indywidualność i twój charakter. To ja, twoja mama, moje kochane dziecko. Będziemy się razem siebie uczyć.
Wiem, że Ty również wiele mnie nauczysz. Dlatego z miłości do Ciebie oddaję Tobie moje ciało. Pozwalam, żeby moje ciało zmieniało się tak, jak Ty tego potrzebujesz. To jest Twój bezpieczny dom i Twoje schronienie. Jest Ci tu dobrze. Jesteś tu bezpieczny, drogie dziecko. Jak dobrze, że jesteś. Świat na Ciebie czeka. Świat, który na początku pomożemy Ci z tatą zobaczyć, żebyś potem, drogie dziecko, mogło samo wyjść do świata. Wszystko w swoim czasie. Na razie sobie rośnij w zdrowiu, w bezpieczeństwie, w spokoju i w harmonii. Czuj moją miłość, bezwarunkową miłość i opiekę. Tak bardzo Cię kocham. Nie opiszę tej miłości słowami, ale wiem, że ją czujesz, bo jesteśmy połączeni. I oddychaj. Oddychaj głębokim, spokojnym oddechem. Ten oddech jest wyrazem największego szacunku dla Twojego ciała. Droga kobieto, dajesz nowe życie.
I kiedy tylko poczujesz się gotowa, to powolutku otwórz swoje oczy. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą medytację. Pamiętaj, że możesz do niej wracać, kiedy tylko masz ochotę.